Dzień dobry, dzień dobry, witamy we Vlogmasie numer pięć. Kończymy właśnie śniadanie. Sprzedajemy dziecko Sandrze i idziemy malować dalej. Do poprawy jest w sumie tylko ściana z brokatem, więc mówiłam, że nie będzie dużo do poprawiania. A Dominiś dzisiaj nie chce niestety z nami współpracować.
Zęby mu idą.
No, idą zęby. Wszystkie cztery. Wszystkie cztery!
Pięknie.
Lazy Sunday afternoon.
Powiem Wam, że malowanie tablicówką to jest chyba najbardziej satysfakcjonująca rzecz z całego remontu. Bo ta farba jest taka jakby żelowa i serio ona tak płynie aż po ścianie, także super się nią maluje. Generalnie chcieliśmy czarną, ale patrząc na to, że przy Dominiku to będzie jeszcze milion razy do malowania, a czarna była dwa razy droższa, to wzięliśmy zieloną, z tym, że puszka jest w ładnym kolorze, a to jest taki perfidny zielony. O, zobaczcie, puszka jest taka ciemna i myślałam, że ta farba na ścianie też będzie taka ciemna, aczkolwiek jeszcze dwie warstwy mają przyjść, także zobaczymy.
Brokatowanie ścian, dzień drugi. Jak wczorajszy dzień poszedł, Martyna?
Zarąbiście.
Jesteś zadowolona?
No a nie widać, jakie piękne ściany. Ściany pokaż. Tyle, żebym się namalowała.
Tu mamy już tablicówkę.
Jeszcze dwie warstwy dojdą.
Tu jest wszystko pomalowane, tam wszystko
Brokat jest już.
biało.
Wstaw z dźwiękiem. Co za shit.
Chyba w dół musisz.
Aha. I jest poprawimy.
Mind, yeah. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Cause we got the sunshine by the poolside.
Pójdę po twoje spodenki, co? Czy nie? Tak czy nie? Pójdę po spodenki? Tak? A ty poczekasz i już sobie usiądziesz? Zobacz, kochanie. Co tu jest? Co tu jest na ścianie? Patrz. Co to jest? Chodź, zobacz. Co tu masz namalowane? To jest fajne, tak? To ci się podoba?
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the
No.
Uwaga, uwaga, otwieramy paczkę z Zary.
Mm, jak ładnie zapakowane.
Aż szok, nie? Przymierzę, taka piękna jestem, to przymierzę.
Ooh, got me so in love with the summer day. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
Chodź, dostaniesz buty.
Ale śmiesznie zapakowane, Boże.
Chodź, paputki ubierzesz.
Jakie ładne. O, powinny być mu luźne nawet.
Miniś, a ty jesteś made in Zara? <laughs> Ty jesteś markowy z Zary, tak? <laughs>
Sandera.
Hmm?
Idziemy teraz składać meble.
No, idziemy.
Jeszcze tylko...
A pokaż, jaki bąbel zrobił bajzel. Mu też się chyba udziela ten remont.
<laughs> Na pewno, ojoj, a jak mam cię wziąć? Jak mam cię wziąć?
Bokiem.
Domiś, Domiś, słuchaj, słuchaj. Musimy opowiedzieć tak. Podłoga umyta, wszystko wyniesione. Ja umyłam wewno- od wewnątrz okna, ojciec myje od zewnątrz. Trzeba wiedzieć, komu oddać pająki. Piorą się firany. Idę jeszcze odkurzyć, bo pokapało się farby z, przy sprzątaniu tych, jak to się nazywa?
Supów?
Słupów, tak, filarów. Odkurzę, umyję jeszcze raz podłogę mopem i skręcamy meble.
Martyna, ale dlaczego to odkręcasz? Przecież dopiero to sobie przykręciłaś. Ale dlaczego nóżki są tutaj? Przecież to nie ma sensu.
To był, to był zamysł artystyczny, ale niestety instrukcja się ze mną nie zgadza.
Składamy mebelki. Boże, wystraszyłam się tego.
Moi drodzy, mamy pierwszą szufladę. Szuflada imieniem Sandry Kamińskiej, bo wkręciła odwrotnie spód.
Got the sunshine on the poolside.
Moi drodzy, komoda złożona. Jest piękna. Nie dziwię się, że jest tak popularna, bo jest naprawdę super i jest pojemna i łatwo się składa.
Po co nam miara?
Opowiedz, ile nam jeszcze zostało.
Przenieść szafkę z zabawkami z dołu na górę. Wyczyścić maty, położyć basenik, stolik, krzesła. Dosyć sporo i wszystkie zabawki z całego domu pozbierać i zanieść na górę.
Ja pierdziła, tego trochę jest.
Tu są nawet trzy pod szafą.
Jest godzina za piętnaście jedenasta wieczorem, a ja muszę najpierw poodkurzać ten pokój i umyć podłogę, żeby tam w ogóle powynosić resztę rzeczy, także koniec dopiero jutro.
Powiedz, że dzisiaj nie masz farby we włosach.
No. Dzisiaj mamy sukces, nie jestem upaćkana farbą, yy, no znaczy się poza ciuchami, ale generalnie tak na twarzy i na włosach, także nie muszę trzeci raz z rzędu myć włosów. A kto jest ciekawy efektu końcowego, to będzie w jutrzejszym vlogu, także do zobaczenia.